Cześć, witajcie, a dzisiaj film o nowej grze, którą jest taern Broken Ranks, czyli po prostu taern, ale taki odświeżony. Też niektórzy mówią, że Broken Ranks to jest nowa gra, jak sami autorzy tej gry mówią, że to jest nowa gra. Ale dzisiaj mamy bardzo wyczekiwaną przez, wydaje mi się, starych graczy, którzy grali już dużo w taerna. Mamy teraz w końcu premierę, czyli 25 stycznia, to jest dzisiaj we wtorek, startują serwery, nowe serwery Taernu, znaczy no Broken Ranks, i będziemy już mogli cieszyć się grą w 3D. Co prawda wiele rzeczy z Taernu nie zostanie przeniesionych do 3D, jakieś tam różne instancje, różne bossy, ale też będzie dużo nowości, dużo zmian, oczywiście zmiany wyglądu, tak jak tutaj mamy obrazki na głównej stronie, jakieś tam po prostu nowe wyglądy postaci i tak dalej. Będzie można tworzyć nowe awatary i wiele, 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 wiele nowości. A ja chciałbym zachęcić wszystkich do grania w tą grę, chociaż może za dużo ludzi nie obejrzy ten film. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że będę grał w nią na serwerze Easy razem z moimi znajomymi, z kolegami. Tam postaramy się stworzyć swoją gildię, jakby grać na początku ja <laughs> postaram się grać bardzo dużo, no zobaczę, jak mi to tam będzie szło. Oczywiście też mam pracę i muszę tam poświęcić temu czas, a nie tylko grze, ale nocami, wieczorami można trochę sobie pograć. Także co poza tym, no filmów jakichś nie będę z tego na pewno wstawiał, może jakiś tam od czasu do czasu coś się pojawi, transmisji też raczej nie będę robił ze względu na szybkość mojego łącza internetowego, no nie pozwala mi to za bardzo na przesyłanie jakichś streamów. No ale jakby po prostu trzeba cieszyć się tą grą. Jakieś streamy nawet sam może będę oglądał, bo na pewno u Wagona będą streamy i też widziałem, że Rojo ma zamiar grać w tą grę. Także no w końcu startuje Broken Ranks. Już nie wiem, 10 lat temu jak się grało, tak myślę, że teraz jakby nową gra. Kiedyś się grał właśnie w taerna, teraz jakby startuje nowa gra Broken Ranks, czyli odświeżone taerny, wszystko od początku. I ja pamiętam, jak 10 lat temu jeszcze było się takim małym dzieciakiem z podstawówki, się grało w to z taką kurde satysfakcją, że tam coś się zdobywało po kolei, że te itemy jakby nie było tak łatwo zdobyć, jak teraz jest w taernie na starych serwerach, tylko po prostu każdy item był tak wywalczony, jeśli komuś jakiś spadł rar przedmiot z bossa, to był naprawdę koksem.
I to powróci teraz od początku, wszystko będzie od nowa i nowa gra, także bardzo zapraszam do niej. Dziękuję, że obejrzeliście ten film. No i cóż, no widzimy się o 17 dzisiaj. Trzymajcie się, ekspcie dużo, dużo, dużo dropcie i siema.